Halo, halo, cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Graba, a przed wami kolejny materiał z serii Top Warzywo. Dzisiaj przed wami najgorsze zagrania września w wykonaniu naszej jarokowej ekipy. Wy oczywiście możecie głosować na najgorsze zagranie oraz na warzywo, które otrzyma autor tego zagrania. Głosować możecie na JaRocku, link oczywiście znajdziecie w opisie. No i zachęcam was do wysyłania i do tworzenia oddshotów, bo to dzięki wam ta seria powstaje. Nie pozostaje mi nic innego, jak tylko zachęcić was do rzucenia okiem na najgorsze zagrania września.
Czy to mogę sobie... Nie, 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 podpalę się! Kur... Nie, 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 nie! <laughs> Jak jestem głupia! Boże, nigdy nie skończę tej gry!
<laughs> Przejmują na B! Dobra, defense komplet, punkciaki spadły.
O, o. Dobra, nie jestem jednak top jeden sniper E U chyba.
Jest. Dobra, oznaczam B.
O Boże! Nie, e, jak się włącza streama? Kurde, ale umrzyj, dobrze? Nie, dobra. Ja przepraszam.
Dobra, mamy snajperów na A.
O kurde. Kurde i zmienił szybciej, no nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę, co to było? Co za warzywny Tomasz. Nie, nie, nie.
Repair Station. O kurde!
Must I reset to nursery level astrophysics? If you hit a large solid object, it will cause damage to the craft.
Nacisnąłem kurde mol boosta. O matko, nacisnąłem boosta.
Nie! Co ja zrobiłem? Zrolowałem się do dziury! What? <laughs> O mój Boże!
Oh shit.
O kurwa! O fuck!
Yuuhi zajdzie zakładnika. Jestem tego pewien, nie?
Mhm. Kreaturę, mamy buffa, mamy kreaturę, więc myślę, że sekretki pereczkę tutaj jak najbardziej tipolotto, potto, rotto, frotto, motto. Mm. Kurwa mać!
All right, here's the hotel.
Breathing,
The entrance to the garage is on the other side.
Okay.
Nie ma sprzedaży.
U, smoka, smoka puścili. Czekaj.
Kurde blady.
O!
A, nie,
Zaje... Zajebałem granat.
Ty, jak ja dostaję?
O, nie dostajesz, masz tylko powiadomienie. Ja pierdolę, coś chyba dziurę sobie w ścianie zrobiłem, wiesz?
Ech, no powiem wam, że przed wami naprawdę ciężkie zadanie, jeżeli chodzi o wybór najgorszego zagrania tego miesiąca. Jest kilku faworytów, także odsyłam was na JaRocka, gdzie możecie głosować na fail tego miesiąca. Linki oczywiście znajdziecie w opisie, tak samo jak wszelkie istotne informacje. Zachęcam również do tworzenia oddshotów, bo dzięki temu możemy kontynuować tę serię. Jeszcze raz dziękuję wam bardzo za oglądanie tego materiału. Trzymajcie się i do zobaczenia, do usłyszenia. Hej!